W świecie polskich mrówek nie ma drugiego tak prostego do odłowienia rodzaju jak Myrmica. Ta kolonia zbudowała swoje imperium na głębokości około dwóch centymetrów pod płaskim kamieniem. Jako że wścieklice są jednymi z najbardziej, jeśli nie najbardziej, higrofilnymi mrówkami, nie jest zaskoczeniem to, że rudealne okolice małego potoku są dla nich ziemią obiecaną. Spośród kilkunastu królowych, które znalazłem w tym gnieździe, odłowiłem dwie i wraz ze świtą robotnic i larw przeniosłem je w kliszówce do ich nowego domu. Ogród wieczysty w postaci hermetycznie zamykanego słoja został ich nową enklawą. Po śmierci rosnącego w nim fikusa uznałem, że będzie wspaniałym i nietypowym formikarium. Wysoka wilgotność i możliwość przekopywania wszystkiego umożliwia degenerację resztek pokarmowych. Pomimo braku wentylacji, mchy i glony wzbogacają powietrze w tlen, a skoczkogonki uniemożliwiają pojawienie się jakichkolwiek śladów pleśni. Rozwój kolonii skoczkogonków spowodował to, że stały się one niejako trzodą chlewną, którą eksploatują mrówki. Gniazdo z druku trzy D zostało zamieszkane w ciągu kilku godzin po przeprowadzce kolonii. Względnie ubita ziemia została przeorana i spulchniona, przez co podniósł się jej poziom. Podwójne wejście do plastikowego formikarium pozostało obudowane tak, żeby mrówki czuły się w nim bezpiecznie. Prawdopodobnie nie wyszłoby to tak idealnie z innymi mrówkami, bo klasyczne, klasztorne gatunki, takie jak Lasius niger, Lasius flavus czy Formica cinra lub fusca, w przeciągu kilku dni przeniosłyby się na samo dno słoja do wydrążonych przez siebie tuneli. Myrmica prowadzą dość koczowniczy tryb życia, to też nie przykładają dużej wagi do drążenia gniazda. Z punktu widzenia ewolucyjnego znajdują się niżej na poziomie społecznym niż wcześniej wspomniane, bardziej wyspecjalizowane gatunki. Poliginiczność kolonii jest niewątpliwie bardzo atrakcyjnym dodatkiem, ale kryje się za nią smutna prawda. Królowe wścieklic żyją znacznie krócej niż królowe innych gatunków. Jeśli chodzi o Lasius formica, mówimy o kilkunastu, a nawet kilkudziesięciu latach, a w przypadku królowej Myrmica możemy co najwyżej liczyć na kilka lat życia. Dlatego kolonia niemal zawsze posiada w zanadrzu zapasowe matki roju.
Obsługa takiego słoja nie jest jakoś bardzo problematyczna. Oczywiście przy otwarciu zdarza się, że zwiadowczyni wyjdzie na krawędź, przez co musi zostać zrzucona do środka. Niestety w takim słoju nie można zastosować fluonu ani talkoholu. Jako że całość stoi na parapecie, przez pierwsze tygodnie woda skraplała się na ściankach słoika, więc, głównie w celu poprawienia widoczności, ścierałem krople wody. Po kilku takich zabiegach wilgotność została dopasowana tak, że przy wilgotnej ziemi rosa już się nie osadzała. Higrofilność tych mrówek ma swoje uwarunkowania biologiczne. Jestem ciekawy, ilu z Was wpadło na to, że oprzęd poczwarek jest higroskopijny i przez to w przypadku zalania sprawia zagrożenie utonięcia owada wewnątrz niego zamkniętego. Tak, Myrmica z tego powodu nie posiadają kokonów, a ich poczwarki, gdy dojrzeją, wymagają wyłącznie rozprostowania przez robotnicę lub królową, gdy to dopiero początek kolonii. W wydrukowanym gnieździe dwie królowe produkują nowe pakiety jajeczek, a zaimportowane larwy powiększają swoją masę. Po podniesieniu pokrywki największym problemem jest odłożenie jej na miejsce. Drobiny ziemi i mrówki pchają się na akrylową szybkę, utrudniając dopasowanie pokrywy tak, żeby ściśle przylegała do formikarium. Pomimo tego, że są prymitywniejsze niż inne mrówki, potrafią efektywnie, jak i przy tym efektownie, polować w grupach. Siła ich użądleń jest nieporównywalnie bardziej dotkliwa niż innych gatunków mrówek, porównywalna jest nawet z wścieklicą dorodną, która przecież jest kilkakrotnie większa. Na pokarm reagują żwawo, gromadząc się przy karmówce w ciągu kilku sekund. Fragmenty upolowanych owadów są przenoszone do wnętrza formikarium w celu nakarmienia larw i królowych. Resztki natomiast są wyrzucane poza obręb gniazda i zakopywane w powierzchownych warstwach ziemi. Skoczkogonki, o których wspomniałem na początku filmu, wraz z roztoczami i innymi saprofagami uzdatniają te nieczystości, umożliwiając krążenie materii w tym małym ekosystemie. A skoro mówimy już o destruentach, w innych terrariach, które posiadam, co jakiś czas wyrastają mi małe owocniki czernidłaczków. Są to grzybki, które w żaden sposób nie szkodzą lokatorom. Zdarzyło mi się, że kilka razy zebrałem ich przejrzałe kapelusze z zarodnikami i położyłem na drewienku wewnątrz słoja. Perspektywa wyhodowania takiego owocnika, po którym spacerowałyby mrówki, wywołuje u mnie uśmiech. Pośrodku kryształu górskiego i innych minerałów wyglądałoby to jak wyjęte z bajki.
Urok i klimatyczność tego małego fragmentu natury sprawia, że znów raduję się jak dziecko. Dzięki temu, że kolonia zamieszkała nietypowe formikarium, mogłem lepiej zaobserwować dość atawistyczne zachowania wścieklic. Słodki miód wabiący robotnicę okazał się tak atrakcyjny dla mrówek, że zdarzało się, że nawet królowa i skrzydlate samce do niego przychodziły i dawały upust łakomstwu. Feromony rozpuszczone przez robotnicę sprawiły, że królowa sama, bez eskorty, wybiegła na zewnątrz, kierując się wprost do pożywienia. W naturalnych warunkach stałaby się łatwym celem, ale z racji tego, że kolonia jest poliginiczna, jej strata byłaby akceptowalna przez kolonię. Dodatkowym, potencjalnym czynnikiem obniżającym jej wartość jest to, że jej płodność może być ograniczona przez inną, dominującą królową, która wiedzie prym w rozmnażaniu się i aktywnie chemicznie kastruje inne królowe. Podczas spaceru w lesie znalazłem sosnową szyszkę, na której wyrastał młody owocnik szyszkolubki kolczastej. Kolczasty hymenofor i sama zdolność wyrastania szyszek sprawia, że pomimo wszędobylności gatunek ten jest ciekawy. W ramach urozmaicenia krajobrazu słoika postanowiłem przenieść znalezisko mrówkom. Szyszka ładnie się wpasowała w architekturę i wraz ze swoją naroślą została błyskawicznie zaakceptowana jako drzewo, na które można się wspinać. Wysoka wilgotność i temperatura w formikarium sprawiła, że w ciągu kolejnych dni szyszkolubka, niczym roślina, rozkwitła. Jaśniejsze przyrosty obrosły kapelusz bez wyraźnego wydłużenia się trzonku. Cechą charakterystyczną tego gatunku jest właśnie to, że trzon niejako jest wrośnięty w brzeg kapelusza.
Po około tygodniu od włożenia szyszki do mrówek, kapelusz osiągnął maksymalny rozmiar i wypłaszczył się. Jedynie same skrawki pozostały jaśniejsze, bo przyrosły jako ostatnie. Dojrzały grzyb przybrał ciemnobrązową barwę, lecz pozostał błyszczący, a nie tak jak w naturalnym środowisku, gdyż tam kapelusz powinien być matowy. Jest to najzwyczajniej w świecie wynikiem działania dużej wilgotności w słoju. Pomimo tego, że szyszkolubki są dość twardymi, zdrewniałymi grzybami i owocniki potrafią wytrzymać w postaci niezmienionej kilka tygodni, wysoka wilgotność sprawiła, że po dziesięciu dniach kapelusz spleśniał. Postanowiłem jednak nie usuwać resztek, z nadzieją, że pleśnią zajmą się skoczkogonki i roztocza, a z szyszki wyrośnie kiedyś kolejny owocnik. A jeśli już mowa o skoczkogonkach, to zasiedliły z umiłowaniem szparę pomiędzy pokrywą gniazda a akrylową szybką. W gnieździe pozostały głównie samce, królowe i część robotnic. Wysoka wilgotność ziemi byłaby problematyczna dla cieńszych od pergaminu samczych skrzydeł, dlatego wybierają suchsze rejony. Większa część kolonii wkopała się głębiej, pod drewienko. Formikarium z druku trzy D samo w sobie zostało też zakopane i obwarowane ziemią. Problematyczne stało się podnoszenie pokrywy, z racji tego, że każdy ruch powodował walenie się misternych mrówczych konstrukcji. Ruiny, które spadały na powierzchnię szybki, trudno się sprzątało i przez to wieczko źle przylegało. Nowe robotnice powstają, lecz znacznie rzadziej widuję larwy. Jak mniemam, część larw przeniesiono w głąb tuneli. Myrmika są moimi jedynymi mrówkami, które pogardziły winogronami. Uwielbiają słodycze w postaci miodu, ale owoce niezbyt do nich przemawiają, chociaż czasami poskubią chociażby miąższ jabłka. Chociaż nigdy nie karmię swoich zwierząt planktonem łąkowym, z tą kolonią postępuję inaczej. Skarmiam im, oprócz mączników i drewnojadów, wszelakiego rodzaju ćmy i muchy, które nawiedzają moje mieszkanie. Słój, pomimo tego, że jest to przeciwwskazane, leży na parapecie. Zmienne warunki co prawda są niewskazane dla mrówek, ale myrmika są na tyle twarde, że nie jest to dla nich dużym problemem. Co więcej, ruchomość słońca stwarza punkty grzewcze, do których mrówki wędrują w zależności od pory dnia.
W przyszłości myślę o wymianie zielonego formikarium na nieco większy, żółty odpowiednik. Nowe gniazdo ma otwór w pokrywie, co może być bardzo pomocne w konserwacji tego wszystkiego. Pomimo tego, że planowałem usunąć zielone formikarium i zastąpić je nieco większym, żółtym odpowiednikiem, postanowiłem pozostawić mrówkom ich stary dom. Większa wersja gniazda najzwyczajniej w świecie źle się komponowała i zbyt bardzo spychała resztę elementów wystroju, przez co wyglądało to nieestetycznie. Po zaledwie dwóch dniach w słoju oddałem im ich stare formikarium, odpowiednio wcześniej je czyszcząc i wymieniając plastikowe śruby na metalowe. W podstawce, w której standardowo w tym archetypie gniazd stosuje się gąbkę, włożyłem i ciasno upchnąłem gametofity bliżej mi nieznanego mchu. Półkoliste otwory od rynienki nawadniającej są na tyle duże, że robotnice mogą się swobodnie przez nie przeciskać, to też część kolonii zaanektowało tę szczelinę jako mieszkalną część ich królestwa. Mchy oraz glony, pomimo zimy, a przez to przecież ograniczonego słońca i niższych temperatur, bujnie się rozrosły, miejscami porastając nowe tereny, takie jak szyszka, czy nawet kryształ górski, który swoją drogą jest już niemal cały pokryty zielonym kożuchem. Resztki owadów karmowych nie są przeze mnie w żaden sposób usuwane. Rolę tę pełnią destruenci, a wychodzi im to nadzwyczaj dobrze. Kolonia skoczkogonków rozrosła się do największych od początku hodowli rozmiarów i ustabilizowała się na tym poziomie liczebności. Porównanie ich do trzody chlewnej mrówek, które tak często używam, być może jest nietrafne, bo ich rozwój bardziej przypomina równoległą cywilizację. Oprócz mrówek, skoczkogonków i roztoczy, w ekosystemie pojawiła się też nowa potęga. Białe, półprzezroczyste robaki to być może nicienie, ale bardziej prawdopodobne jest to, że to są wazonkowce, które nie są nicieniami, tylko małymi pierścienicami. Gdy wschodzi słońce i nagrzewa się szkło, to robaki te migrują w cieplejsze tereny. Często widuję je też w szparze pomiędzy pokrywą a szybką formikarium. One również są niedocenianą częścią ekipy sprzątającej, chociaż czasami wzbudzają lęk przez to, że podejrzewa się w nich potencjalne źródło problemów.
Wszystkie samce, które się wykluły w przeszłości, zdechły. Niższa temperatura dała się we znaki i niemal całkowicie zredukowała ilość potomstwa. Diapauza imaginalna, często błędnie nazywana hibernacją, zmniejszyła aktywność mrówek, w tym również i płodność królowych. Rozwój kolonii Myrmica jest powolny, wolniejszy niż w większości popularnych gatunków. Podejrzewam, że kolejne rzuty jajeczek pojawią się raczej w dalszej niż bliższej przyszłości. Pozostaje nam jedynie cierpliwie czekać, bo ani mrówki, ani my nie musimy się przecież spieszyć. Podczas dwieście czterdziestego czwartego dnia od rozpoczęcia hodowli w słoiku spostrzegłem masywny rozrost populacji nicieniopodobnych pierścienic zwanych wazonkowcami. Resztki mącznika, którego sprezentowałem kolonii Myrmica, okazały się być wspaniałym miejscem żerowania dla tych małych skąposzczetów. Podejrzewam, że ich agregacja była związana również z reprodukcją, bo gdzie łatwiej byłoby znaleźć partnera dla takiego żyjątka niż przy źródle pożywienia, do którego lgną wszystkie osobniki tego gatunku. Rodzina ta najczęściej rozmnaża się płciowo, co jest oczywiście ewolucyjnie najlepszym przystosowaniem ze względu na zmienność genetyczną. Poza tym osobniki takie są w stanie rozmnażać się przez partenogenezę, czyli dzieworództwo, tworząc genetyczne klony samych siebie. Dodatkowo u tego typu stworzeń występuje takie zjawisko jak architomia, polegająca na odtworzeniu się organizmu potomnego z fragmentu, który odrywa się od organizmu macierzystego, jest więc to rodzaj fragmentacji. Gdyby spytać przeciętny hodowca mrówek na pytanie, jak długo żyją robotnice, odpowiedziałby około rok i byłaby to dobra odpowiedź. Gdyby spytać, jak długo żyje królowa, pojawiłyby się już raczej bardziej zróżnicowane odpowiedzi, ale znaczna większość stwierdziłaby, że królowa żyje ponad dziesięć lat.
Nie jest to jednak uniwersalna reguła, bo tyczy się głównie gatunków klasztornych. Życie królowej Myrmika liczone jest w latach, przy czym wiek pięciu lat oznacza już królową starą. Dlatego te kolonie są po prostu poliginiczne. W przypadku tej kolonii doszło do wąskiego gardła, to jest do sytuacji, w której stare robotnice zabrane z gniazda obumarły, a nowe robotnice nie były w stanie rozwinąć się z potomstwa. Doszło więc do sytuacji, w której w kolonii ostało się zaledwie sześć robotnic, dwie królowe i nieliczne potomstwo. Po niepełnym zimowaniu w obniżonej względem wegetacyjnej zimowej temperaturze w kolonii pojawiły się nowe jajeczka i larwy. Jaj nie jest na tyle, żeby móc zastąpić umierające robotnice, przez co wielkość kolonii zmniejszyła się. Gdyby spojrzeć na to zjawisko z innej strony, to nie jest tak, że te królowe muszą być jakoś za mało płodne. Wyobrażając sobie, że jest to tylko fragment dużo większej kolonii, który powstał przez odebranie dwóch królowych ze świtą robotnic, możemy domyślić się, że wspólny wysiłek kilkunastu królowych byłby w stanie wyprodukować odpowiednią ilość jaj. Jest też oczywista kwestia tego, że królowe mogą być już w sędziwym wieku, przez co ich zdolności reprodukcyjne się kończą. Jako że robotnice są diploidalne, u starszych samic dochodzi do przesunięcia się stosunku produkowanych samców do samic na korzyść samców. Jest to między innymi efekt wyczerpywania się nasienia, które królowe zdobyły podczas rójki, bo samce są haploidalne i pochodzą z niezapłodnionych komórek. Co ciekawe, robotnice potrafią rozpoznać, czy kolonia jest już na tyle duża, żeby była w stanie pozwolić sobie na bezproduktywne samce. Gdy dochodzi do takiej sytuacji, haploidalne jaja i larwy bywają zjadane w ramach oofagii w imię wyższego dobra, jakim jest przetrwanie społeczności.
Szczurza czaszka, którą znalazłem w wypluwce, została przeze mnie wyczyszczona i dodana do formikarium jako element dekoracji. Sowy połykają gryzonie w całości, albo przynajmniej w dużych fragmentach. Trudno byłoby im więc strawić takie elementy jak kości czy sierść, dlatego po wchłonięciu wszystkiego co jadalne, wypluwają kłębki sierści z zawartymi w niej kośćmi. I o ironio, czaszka okazała się być zwiastunem śmierci kolonii. Przez kolejne siedemdziesiąt dni eksperymentu, pomimo nadziei, jaką dawały kolejne pakiety jajek i larw, szansa dla tej kolonii została pogrzebana. Przy życiu pozostały wyłącznie dwie królowe, które aktywnie polowały poza gniazdem i przejęły rolę robotnic. Wkrótce po tym, jak wymarły robotnice, jedna z królowych również zaginęła i już nigdy nie pojawiła się w gnieździe. Druga matka pozostała z potomstwem i opiekowała się nim. Ostatecznym gwoździem do trumny okazało się to, że poczwarki nie zostały zapłodnione i pomimo braku robotnic królowe nie mogły wytwarzać diploidalnych jaj. Z poczwarki wytworzył się samiec, który dodatkowo nie został prawdopodobnie w prawidłowy sposób rozprostowany przez matkę, gdyż w gnieździe powinny zrobić to robotnice. Lekko powyginany samiec przeżył w gnieździe kilka dni, po czym został zabity i prawdopodobnie wyrzucony lub nawet zjedzony. Przez swój podeszły wiek samice straciły materiał genetyczny zgromadzony od samców podczas rójki. Jest to zatem ostatnia aktualizacja w związku z nieuniknionym wymarciem kolonii i zakończeniem hodowli w słoiku.